Były sanitariuszkami, ukrywały powstańców, żywiły ludność cywilną, opiekowały się tysiącami sierot wojennych. Były bohaterkami Powstania Warszawskiego. Niewątpliwie dzięki ich odwadze, zorganizowaniu i kobiecemu sprytowi powstanie trwało aż 63 dni. Siostry zakonne z warszawskich zgromadzeń 1 sierpnia 1944 roku stanęły wraz ze swoim miastem do walki o wolność. Zamiast mundurów miały habity, zamiast broni miały odwagę. Wiele z nich za swoją walkę zapłaciło ogromną cenę. Mimo to żadna z sióstr po latach nie żałowała swojej decyzji. Czy wiecie, że w pierwszej godzinie Powstania Warszawskiego zginęły 4 siostry zakonne, które ratowały rannych? W jednym z klasztorów ukrywano pierwszą polską generał. Szpital, a potem twierdza zmartwychwstanek nigdy się nie poddała. W obozie przejściowym w Pruszkowie siostry z kilku zgromadzeń ratowały tysiące osób przed wywózką do Niemiec, a benedyktynki sakramentki złożyły najwyższą ofiarę z własnego życia za wolność ojczyzny. W szkole nazaretanek walki toczyły się dosłownie o każdą salę, a szarytki, mimo rozkazu niemieckiego, nie odeszły od chorych, zostały za to rozstrzelane. Opisałam życie w schronach, pracę sióstr w szpitalach, w kuchniach polowych. Opisałam ból i dramat, ale jednocześnie to książka o nadziei i ludzkim dobru. To moja najnowsza książka, jednocześnie nowa relacja z Powstania Warszawskiego, narracja sióstr zakonnych. To jednocześnie rodzaj przewodnika po klasztorach powstańczej Warszawy. Nadszedł czas, by o Powstaniu Warszawskim opowiedziały jego nieznane bohaterki, siostry zakonne.